Melissa Highsmith. Melissa Highsmith zawsze czuła, że coś jest nie tak z jej życiem, a konkretnie z tym, jak pasuje do swojej rodziny. Była świadoma, że jej dzieciństwo było bardzo chronione, szczególnie w porównaniu do jej dwóch braci, i jak nigdy nie pozwolono jej wyjść i bawić się. Pamiętała powód, dla którego nie pozwolono jej na to. Cytuję, a moja matka powiedziała, że chroniła mnie, ponieważ urodziłam się w domu i że miałam uszkodzenie mózgu. Melissa miała bardzo trudną relację z matką. Wspominając swoją młodość i ich kruchą więź, Melissa przypomniała, ja i moja mama nigdy nie byliśmy blisko. I cały czas, kiedy tam byłam, to było złe dzieciństwo. Ostatecznie uciekła z domu w wieku piętnastu lat. I pomimo świadomości, że coś było inaczej w niej i jej życiu, Melissa nie była w stanie znaleźć odpowiedzi dla siebie przez dziesięciolecia. Prawda była bardziej tajemnicza niż mogłaby kiedykolwiek sobie wyobrazić. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Alta Apentenko zamieściła ogłoszenie w lokalnej gazecie, szukając opiekunki do swojego małego dziecka. Alta mieszkała wtedy ze swoją prawie dwuletnią córką w Fort Worth w Teksasie. Opiekunka do dzieci skontaktowała się z nią i zgodziła się przyjść i spotkać się z Altą w restauracji, w której pracowała, ale nigdy się nie pojawiła. Następnie zadzwoniła z powrotem i wyjaśniła, że nie mogła przyjść na to spotkanie, ale naprawdę chciała dostać tę pracę. Mówiła, że posiada duży ogród i opiekuje się dziećmi. Alter w końcu zgodził się zatrudnić opiekunkę i poinformował współlokatora, że odbierze ona Melisę dwudziestego trzeciego sierpnia. Współlokator wspominał, że opiekunka była elegancka i miła, ale nigdy nie wróciła z Melisą. Kobieta przemianowała dziewczynkę na Melanie i wychowywała ją jak swoją własną, zaledwie dziesięć minut od domu jej biologicznych rodziców. Melissa, która przyjęła swoje imię urodzeniowe po ponownym spotkaniu z rodzicami, stwierdziła: zaczęło to mieć sens. Wszystko, co mnie zastanawiało w dzieciństwie. Dlaczego moja mama jest taka? Dlaczego ona jest taka? Melissa zawsze myślała, że częściowo powodem, dla którego jej relacje z matką były tak napięte, było to, że matka miała nadzieję na trzeciego chłopca i była rozczarowana, że urodziła się dziewczynka. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Jeffrey Highsmith, teraz siedemdziesięciu trzech lat, zdecydował się na test D N A dwadzieścia trzy and Me, który pokazał, że ma związek z osobą, która okazała się jednym z trzech dzieci Melissy, które oddała do adopcji. W kolejnych dniach rodzeństwo Melissy wyruszyło na jej poszukiwania, ostatecznie odnajdując ją na Facebooku. Czwórka rodzeństwa skontaktowała się, ale Melissa nie mogła uwierzyć w to, co czytała. Przypomniała sobie, że myślała, iż oni sądzą, że jest ich siostrą. Och, to jest oszustwo. Zdezorientowana tym, co natarczywe dzieci Highsmith jej mówiły, skontaktowała się z kobietą, która ją wychowała i zapytała, czy nazwisko Melissa Highsmith coś jej mówi. Kobieta odpowiedziała, że nie, ale gdy naciskano na nią dalej, twierdziła, że ktoś sprzedał jej Melisę jako małe dziecko za pięćset dolarów.
Dodała, że wiedziała, że jest Melissa Highsmith, zaginionym małym dzieckiem. Melissa nie wierzyła, że została sprzedana. Potem zerwała kontakt z matką, blokując ją na social mediach. Melissa stwierdziła później, w moim sercu, nie wierzę, że mnie kupiła. Podejrzewam, że to ona odpowiedziała na ogłoszenie i mnie porwała. Dodała, wszystko, co znałem przed piętnastym rokiem życia, zanim opuściłem dom, było kłamstwem. Pół roku po odnalezieniu przez rodzeństwo test D N A potwierdził, że Melissa Highsmith to zaginiona w dzieciństwie dziewczynka. Krótko potem pojawiła się w sądzie, aby legalnie zmienić swoje nazwisko na to, z którym się urodziła. Dowiedziała się również, że jej urodziny to nie drugiego lutego, jak myślała, ale szóstego listopada. Melissa stwierdziła, że teraz, co roku drugiego lutego, ona i jej mąż będą obchodzić śmierć Melanii. Dodała, moje serce teraz jest pełne i pęka w szwach od tylu emocji. Jestem po prostu niesamowicie szczęśliwa. Poszukiwania Melissy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku szybko zamarzły po jej porwaniu, ale po ich ponownym spotkaniu jej rodzina miała nadzieję postawić zarzuty kobiecie, która ją wychowała. Departament Policji w Fort Worth stwierdził, że mimo upływu dwudziestu lat od osiemnastych urodzin Melissy, które wyznaczają termin przedawnienia przestępstwa, Departament Policji w Fort Worth jest zdecydowany dokończyć to śledztwo, aby odkryć wszystkie dostępne informacje dotyczące porwania Melissy, które miało miejsce pięćdziesiąt jeden lat temu. Od tamtego czasu brak nowych informacji w tej kwestii. Mao Yin Mao Yin urodził się dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Jego matka Li darzyła go wielkim uczuciem, opisując go jako pełnego życia i uroczego. Ona i jej mąż, Mao, codziennie rano odwozili swojego syna do przedszkola i odbierali go po pracy. Wspominała, każdego dnia po wyjściu z pracy bawiłem się z moim dzieckiem. W latach osiemdziesiątych matka Mao Yin pracowała dla firmy eksportującej zboże i czasami musiała odwiedzać dostawców na wsi, z dala od domu. Byłem wtedy bardzo szczęśliwy. W tym czasie Mao Yin zostawał w domu z ojcem. Podczas jednej ze służbowych podróży w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, roku Lee otrzymał niepokojące wiadomości. Przypomniała, dostałem tylko telegram z sześcioma słowami na nim: awaria w domu, wróć natychmiast. Nie wiedziałem, co się stało. Po powrocie do domu do miasta Xi'an w środkowych Chinach powiedziano jej, że jej syn jest zaginiony. Lee powiedziała, że sądziła, iż jej syn po prostu się oddalił. Stwierdziła, nie przyszło mi do głowy, że nie będę mogła go znaleźć. Jej mąż wyjaśnił, że odebrał Mao z przedszkola i zatrzymał się po drodze do domu, aby kupić mu wodę do picia w małym hotelu, który należał do rodziny.
Stwierdził, że zostawił chłopca tylko na minutę czy dwie i kiedy się odwrócił, chłopca już nie było. Lee wierzył, że życzliwi nieznajomi mogli pomyśleć, że chłopiec się zgubił i zabrali go na posterunek policji, ale potem godziny zamieniły się w dni, a dni w tygodnie i nie było żadnego śladu ich małego chłopca. W tygodniach po zniknięciu jej syna Lee wykorzystała własne pieniądze rodziny na wydrukowanie plakatów i ulotek, rozdając je na stacjach kolejowych i autobusowych, przypinając je w lokalnych sklepach, a nawet umieszczając ogłoszenia w gazetach. Rodzina nie zdawała sobie wtedy sprawy, jak rozpowszechniony w kraju jest handel dziećmi. Polityka jednego dziecka, która zezwalała na posiadanie tylko jednego dziecka w miastach i dwojga na wsi, jeśli pierworodne było dziewczynką, znacząco przyczyniła się do tego problemu. Chłopcy byli bardziej pożądani niż dziewczynki, ponieważ to oni mieli kontynuować rodowe nazwisko, opiekować się starszymi rodzicami i przejmować rodzinne firmy. W wyniku tego liczba porwań dzieci w kraju, szczególnie małych chłopców, znacznie wzrosła. Lee ostatecznie rozstała się ze swoim mężem po stracie dziecka, ale nigdy nie przestała szukać Mao Yin. Każdego piątkowego popołudnia po pracy odwiedzała okoliczne prowincje w poszukiwaniu syna, spędzając cały weekend na jego poszukiwaniu, zanim wróciła w niedzielę wieczorem, gotowa wrócić do pracy w poniedziałek. Sprawdzała tropy dotyczące chłopców podobnych do jej syna, ale nigdy go nie odnalazła. W końcu była tak wyczerpana i załamana ciągłymi, ślepymi zaułkami, że na radę przyjaciela lekarza sama zgłosiła się do szpitala. Po wyjściu zaczęła kontaktować się z innymi rodzicami, którzy stracili dzieci. Ostatecznie założyli organizację Baby Come Home, a także inne. Przez dwadzieścia lat połączyła dwadzieścia dziewięć zaginionych dzieci z ich rodzicami. Lee przez dziesiątki lat pozostawał w zawieszeniu. Cieszyła się, łącząc dzieci z rodzicami, ale marzyła, że pewnego dnia będzie miała okazję ponownie połączyć się z Mao Yin. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku w końcu dostała taką szansę. Biuro Bezpieczeństwa Publicznego w Xi'an zadzwoniło do niej z informacją, że odnaleziono jej syna. Wcześniej tego miesiąca informator powiedział biuru o mężczyźnie, który został skradziony z miasta wiele lat wcześniej. Informator dostarczył nawet jego zdjęcie. Policja użyła technologii rozpoznawania twarzy, aby zidentyfikować go jako mieszkańca miasta Chengdu, a następnie został on podchodzony przez śledczych i poproszony o wykonanie testu D N A. dziesiątego maja został ostatecznie zidentyfikowany jako Mao Yin. osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku Mao spotkał się ze swoimi biologicznymi rodzicami. W tym czasie miał trzydzieści cztery lata, żonę, rodzinę, a nawet własne przedsiębiorstwo zajmujące się projektowaniem wnętrz. Lee wspominał, mówiąc: nie chcę, żeby mnie więcej opuszczał. Nie pozwolę mu więcej mnie opuszczać.
Reunię rodziny zarejestrowano i wyemitowano w telewizji. Mao Yin został zauważony, gdy biegł do swoich rodziców i ich obejmował. Później Lee dowiedział się, że Mao Yin został sprzedany bezdzietnej parze za równowartość sześciuset dziewięćdziesięciu funtów, czyli około ośmiuset czterdziestu dolarów rok po tym, jak został zabrany od swojego ojca. Co ciekawe, Mao Yin widział Lee w telewizji i obrazy jej zaginionego syna, który jego zdaniem przypominał go jako dziecko, ale nigdy nie połączył tych faktów. Nadal nie wiadomo, kto zabrał Mao Yin, gdy był chłopcem, a on nie pamięta nic sprzed wieku czterech lat, kiedy trafił do swojej adoptowanej rodziny. Nie wiedział, że ludzie, którzy go wychowali, nie byli jego biologicznymi rodzicami. Chociaż Lee i jej były mąż chcieliby uzyskać odpowiedzi, na razie są zadowoleni, że znaleźli swojego syna zdrowego, szczęśliwego i żywego. Carlina Biała. czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Joy White i Carl Tyson zabrali swoje dziewiętnastodniowe dziecko, Carlinę, do centrum szpitala Harlem w Nowym Jorku, po tym jak odkryli, że ma gorączkę. Podczas gdy rodzice martwili się chorym dzieckiem, pocieszała ich kobieta, którą uważali za pielęgniarkę. Później, we wczesnych godzinach porannych, Carlina zniknęła po zmianie zmiany o drugiej w nocy. Niemowlę otrzymywało antybiotyki dożylnie, kiedy w pewnym momencie między drugą trzydzieści w nocy o trzeciej pięćdziesiąt pięć w nocy usunięto jej kroplówkę i zabrano ją ze szpitala. Chociaż były kamery monitoringu, system był wyłączony w momencie, kiedy Carlina zniknęła. Jedynym podejrzanym była pielęgniarka, która pocieszała Carla i Joy, którą odkryli, że nie była pracownikiem szpitala, pomimo faktu, że widzieli ją kilkakrotnie w szpitalu w tygodniach przed zniknięciem ich dziecka. Strażnik stwierdził, że ktoś pasujący do opisu kobiety opuścił szpital około trzeciej trzydzieści rano. Nie wyglądało jednak na to, że była z dzieckiem. Prawdopodobnie Carlina była schowana, gdy kobieta wychodziła. Sprawa Carlina White szybko ostygła. Carlina dorastała w Bridgeport, w Connecticut, około czterdziestu pięciu mil od miejsca, gdzie mieszkali jej rodzice. Otrzymała imię Natstra Nance, ale wolała pseudonim Nettie i była wychowywana przez kobietę, która zabrała ją ze szpitala, Ann Petway. Według wszystkich relacji Petway sama miała burzliwe wychowanie. Regularnie była bita przez swoją matkę pasami i przedłużaczami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, roku, jako nastolatka, spędziła kilka tygodni w więzieniu po oskarżeniu o kradzież. Warto zauważyć, że jej przestępcze życie trwało nadal po urodzeniu Carlina. Była co najmniej trzy razy na zwolnieniu warunkowym podczas wychowywania małej dziewczynki i raz przyznała się do malwersacji po tym, jak ukradła z domu towarowego, w którym pracowała w Karolinie Północnej. Walczyła również z uzależnieniem. Wyjaśniła pojawienie się Carliny w jej życiu znajomym, wcześniej zasugerowawszy, że jest w ciąży.
Powiedziała im, że na jakiś czas zniknie, dopóki dziecko się nie urodzi, a większość założyła, że Carlina jest owocem burzliwego związku Petway z mężczyzną o imieniu Robert Nance. Carlina ukończyła szkołę i przeprowadziła się z Petway do Atlanty w stanie Georgia. Według doniesień od dłuższego czasu podejrzewała swoją matkę. Nie dostrzegała podobieństwa do rodziny, mimo że krewni nazywali ją Małą Annę i nie mogła zdobyć prawa jazdy, ponieważ nie miała dowodu tożsamości. Ale pomimo dręczących uczuć, Carlina nie mogła do końca wskazać, czego brakuje między nią a jej matką. Dopiero w dwa tysiące piątym roku, kiedy zaszła w ciążę, zaczęła się naprawdę martwić. Potrzebowała aktu urodzenia, aby uzyskać dostęp do państwowej opieki zdrowotnej, ale Petway przez wiele dni wymyślała wymówki. W końcu Petway dała Carlina akt urodzenia, ale urzędnicy stwierdzili, że jest fałszywy. Gdy Petway została skonfrontowana z tą wiadomością, przyznała Carlina, że nie jest jej biologiczną matką i twierdziła, że jej rodzice ją porzucili. Pięć lat później, w wieku dwudziestu trzech lat, Carlina zaczęła próbować dowiedzieć się, skąd pochodzi. Początkowo szukała tylko w Connecticut, nie wiedząc, że urodziła się w Nowym Jorku, ale później poszerzyła zakres poszukiwań. Przeszukała strony internetowe z zaginionymi osobami i ostatecznie odkryła zdjęcia niemowlęcia o imieniu Carlina White, której informacje zostały zamieszczone w Narodowym Centrum D O C Zaginionych i Wykorzystywanych Dzieci. Zauważyła, że zdjęcia Carlina przypominały te jej własnej córki, Samani. Pchnięta potrzebą odpowiedzi, skontaktowała się z infolinią centrum i ostatecznie nawiązała kontakt z Joy i Carlem. Krótko potem, w styczniu dwa tysiące jedenastego roku, D N A potwierdziło, że jest rzeczywiście Carlina White. Później tego samego miesiąca Departament Korekcyjny Karoliny Północnej wydał nakaz aresztowania Petway za naruszenie warunków zwolnienia warunkowego po skazaniu jej za malwersację. Dwa dni później, dwudziestego trzeciego stycznia, Petway sama zgłosiła się do biura Federalne Biuro Śledcze w Bridgeport. Pojechała do Connecticut, by załatwić opiekę dla swojego biologicznego syna. Petway przyznała, że zmotywowało ją do porwania Carlina z szpitala kilka poronień, które przeszła i była zrozpaczona na myśl, że nigdy nie zostanie rodzicem. Jeśli zostanie skazana za porwanie, grozi jej od dwudziestu lat do dożywocia w więzieniu. Odmówiła złożenia wyjaśnień podczas swojego postępowania przed Sądem Okręgowym dla Południowego Nowego Jorku na Manhattanie, ale dziesiątego lutego dwa tysiące dwunastego roku przyznała się do federalnego zarzutu porwania. Ponieważ zgodziła się na układ sądowy, zalecano, aby odsiedziała od dziesięciu do dwunastu lat w więzieniu. Miała pięćdziesiąt lat, kiedy została skazana i otrzymała wyrok dwunastu lat pozbawienia wolności. I choć jej obrona argumentowała, że w czasie przestępstwa była zrozpaczoną i zdeprymowaną kobietą, sędzia odmówił jej łagodzenia kary, argumentując, że działania Petway spowodowały najgorszy koszmar rodzica dla pewnej pary. Petway odbył wyrok w zakładzie karnym o niskim stopniu zabezpieczenia w Alabamie. Została zwolniona czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tymczasem Carlina z trudem adaptowała się do sytuacji.
Krótko po spotkaniu z jej rodzicami stała się dla nich obca, ale wydawało się, że po prostu potrzebuje czasu, aby przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Zauważyła, że udział w ogólnokrajowych wywiadach był szczególnie męczący, ponieważ oczekiwano od niej pewnego rodzaju relacji z biologicznymi rodzicami, którzy byli dla niej obcy. Wkrótce jednak wznowiła z nimi kontakt. I od dwa tysiące czternastego roku utrzymuje relacje zarówno z matką, jak i ojcem. Chociaż jej prawne imię to Carlina White, nadal używa imienia Nettie, ponieważ to jest imię, które sama sobie dała w dzieciństwie, a nie to, które dali jej biologiczni rodzice czy Pitway. I to są fakty. Zostaw komentarz z przemyśleniami i reakcjami. Polub film i subskrybuj kanał, aby wspierać twórcę. Dziękuję za oglądanie. Bądź czujny, bądź bezpieczny, a do zobaczenia następnym razem.